Witam serdecznie, Maciej Włudzik, WG Kosakowo. No chwilę ciszy, no to praktycznie możemy tu trochę powiedzieć. A dziś i jutro poszedł w chmury. Dziś i jutro, znaczy nie, dziś nie, dziś jest trening, no. Dzisiaj mają trening, praktycznie zaczęli tak od godziny tam 10 rozrabiać. Wczoraj też praktycznie wystraszyli ludziom psy, pouciekały, kury przestały jaja nieść, a krowy mleko dawać. No praktycznie będzie tutaj od jutra pokaz, w sobotę i w niedzielę pokaz samolotów odrzutowych. Będą tu latać nad gołębnikiem, dlatego będzie pełne niebo samolotów, nie gołębi. Dlatego od jutra nie puszczamy gołębi, gdyż to jest za bardzo ryzykowne, bo taki przylot nad gołębnikiem mógłby się skończyć bardzo, bardzo źle. Nie tylko dla gołębi, jakby wpadł w taką masę. To jest raz, a praktycznie drugie, no mówię, nie wiem jak to wszystko wyjdzie, gdyż mówię, jutro nie puszczamy, w niedzielę nie puszczamy gołębi, ale w niedzielę są gołębie pakowane na lot na poniedziałek na 220. Myślę, że to nie zaszkodzi, że będą siedziały 2 dni. Choć mówię, lot będzie bardzo wymagający, bo będzie pod wiatr. O, jak spada. Lot będzie pod wiatr, czyli mają 220 pod wiatr, czyli będą musiały się wykazać. No jest ich, tych gołębi, no parę uszkodzonych, jak z każdego lotu. Dzisiaj doleciał gołąb z drużyny Dawid Grabarczyk, no niestety bardzo mocno rozbity. No hardy gołąb, nie wiem, czy on się będzie nadawał na ten lot, na pewno nie pójdzie, ale chciałbym go zakoszować na lata, no lata, całe skrzydła ma, nogi ma obydwie mocno uszkodzone, cały jest zdarty, obity, noga jedna jest złamana w dwóch miejscach. No zobaczymy. Tyle tych gołębi, no niestety, tak jak powiedziałem na jednym filmie, to są żołnierze, a loty wojna, no. Z ostatniego lotu 4 gołębie mocno rozbite, czyli, a brakuje kilku, czyli nie wiemy, ile tam ich naprawdę na tych drutach gdzieś tam poległo. A tutaj mówię, dzisiaj się zacznie, teraz lata jeden, to są treningi, no mówię, latają tutaj, będą miały jutro pokazy, będą mieli nad Gdynią, a niestety, no mówię, tu troszeczkę nam przeszkadzają w naszych założeniach, ale no cóż, no tak jest. Czyli tak jak powiedziałem, gołębie może jastrzębia wypłoszą. Gołębie dziś i jutro siedzą niewypuszczone. Jutro są, znaczy w niedzielę są też niewypuszczane i są koszowane na lot 220 trzebiatów. Tam gdzie zawsze są wypuszczane już od kilku lat. Myślę, że tam będą jacyś potwierdzający też. Ja już nie jadę, jestem tu na miejscu. Jeżeli ktoś chce przyjechać, to chętnie zapraszam na przylot. Tam jedzie już córka i oni to będą puszczać. Czyli zobaczymy wszystko, jak to wyjdzie. Tu wczoraj na przykład latało pełno już samolotów różnych i eskadry i ten, jutro tego będzie tu naprawdę całe niebo. Dlatego mówię, no całe szczęście, że te gołębie trochę są przyzwyczajone do tego hałasu, bo od czasu do czasu tu jakiś samolot przeleci, czyli one nie robią sobie nic z tego, no ale no jest ryzyko wypuszczać. Mógłbym zrobić lot w niedzielę czy jutro, ale no mówię, by miały bardzo fajny lot z wiatrem, tak jak te dzisiejsze loty na WG, super loty, ale no niestety, no nie będę ryzykował, bo mówię, przylatuje jakaś duża grupa, a nie daj Boże, że tu akurat będzie nad nami jakiś, mówię, robił jakieś wariacje powietrzne, beczki, piruety i innego rodzaju dziadostwo. Czyli startujemy, zresztą tak jak było planowane, w poniedziałek, pod wiatr, 220 trzebiatów. Do usłyszenia, dobry lot.